Panie trenerze, po środowym sparingu z Polonią Bytom miał pan sporo uwag do naszej gry. A jak to wyglądało dzisiaj?
No dzisiaj z pierwszej połowy jestem zadowolony w 90% z realizacji tych naszych założeń, w drugiej połowie w 80%, bo przez większość meczu byliśmy nawet w drugiej połowie bardzo dobrze zorganizowani. Oprócz tych dwóch sytuacji, w których straciliśmy bramki. Już od początku tutaj ja z linii bocznej widziałem, gdzie był początek tej bramki. Te przednie formacje trochę źle się zorganizowały, co powodowało później, że otworzyły się luki w tylnych formacjach i zawodnicy Ruchu zbyt łatwo 2-3 razy doszli do tej sytuacji.
Kolejny raz zagraliśmy na dwie jedenastki po 45 minut. Czy jest pan coraz bliżej wybrania tej docelowej jedenastki na mecze ligowe?
Tak, jak każdy trener mam zaplanowane coś w głowie, natomiast cieszę się z jednej rzeczy, że doprowadziliśmy w klubie do rywalizacji w tym zespole i na kilku pozycjach ta rywalizacja jest na wysokim poziomie i nie chcę się deklarować na dzień dzisiejszy, która jedenastka będzie tą pierwszą. Wiadomo, ta co w pierwszej połowie jest dużo zawodników, którzy będą mogli na to liczyć. Natomiast na dzień dzisiejszy jeszcze ta rywalizacja nie jest zamknięta i zawodnicy muszą pokazywać na treningach czy w ostatnim meczu kontrolnym swoją dyspozycję, żeby walczyć do samego końca o skład.
Rywalizacja spora jest też na pozycji młodzieżowca. Jak pan do tego tematu podchodzi?
Mamy zawodników, których traktujemy jako młodzieżowców, mamy zawodników, których nie traktujemy jako młodzieżowców.
Uważam, że zawodnicy, ci, którzy szczególnie są w polu, będą dostawali szansę, nieważne ilu będzie młodzieżowców na boisku, ponieważ prezentują odpowiednią formę. Dzisiaj nie było z nami Miłosza Misali, który też pokazał w tych meczach kontrolnych, że możemy na niego liczyć. Tak samo możemy na Łukasza Gajdę liczyć i Filip dzisiaj z całkiem dobrej strony się pokazał w środku pola na nie swojej pozycji. Także ja jestem zadowolony z postawy tych zawodników i jeżeli będą dobrze się prezentowali na treningach, będą dawali odpowiednie impulsy, to mogą liczyć na miejsce w składzie, nawet omijając ten przepis młodzieżowca.
Kamil, remisujemy z Ruchem Chorzów 2-2. Pierwszą połowę oglądałeś z boku, w drugiej zagrałeś. Jak w twojej ocenie to spotkanie wyglądało?
No myślę, że w pierwszej połowie ta pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, co też pokazywał wynik, Ruch praktycznie nie stworzył żadnej sytuacji. W drugiej troszeczkę oddaliśmy im pole gry i stąd też wynik remisowy na koniec meczu.
Ta forma według ciebie rośnie, bo dzisiaj, tak jak mówisz, pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu. Ostatecznie zremisowaliśmy, ale biorąc pod uwagę ten mecz na przykład z Polonią Bytom środowy, no to dzisiaj wyglądało to chyba trochę lepiej.
Na pewno jest progres w stosunku do ostatniego meczu, także no co, no, musimy dalej pracować nad tym, na co nas uczula trener. To, co pracujemy w treningach, musimy pokazywać na meczach mistrzowskich, czy też teraz sparingowych i ja jestem dobrej nadziei.
A powiedz, jak oceniasz swoją formę fizyczną i całego zespołu, no bo gramy praktycznie w każdym spotkaniu bardzo wysokim pressingiem. Taki jest pomysł trenera na nasz zespół i jak to wygląda, jeśli chodzi właśnie o formę. Dajecie radę?
No myślę, że są, tak jak już powiedziałem dla TVP3, że są takie fazy meczu, takie akcje meczu, sytuacje na boisku, w których mamy być nisko, w których mamy być wysoko. Też wiadomo, że czasem wynik determinuje to, jakim pressingiem grasz, także nie ma takiego meczu, że w każdym spotkaniu będziesz 90 minut grał w wysokim pressingu i też nie ma takiego meczu, w którym 90 minut będziesz się bronił. Także no, trzeba się dostosować do pewnych sytuacji na boisku i myślę, że coraz lepiej nam to wychodzi, a i na ligę będziemy gotowi.
Powiedz jeszcze, jak ty odbierasz taki styl, który proponuje trener Kurdziel?
No myślę, że są zawodnicy w naszej drużynie, którzy preferują przede wszystkim wyższy pressing niż niższy, także myślę, że nie ma powodu do narzekań w naszych szeregach.
Dzięki.